Takim filmem, który pokazywałyśmy też z koleżankami, była Męska sprawa.
Trudny film.
Ten film naprawdę warto obejrzeć. Ten film niesłychanie porusza uczuciowo, emocjonalnie. I ja przypominam sobie taką lekcję, po której po prostu nie byłam w stanie zapanować nad łzami. Już sam widok <laughs> płaczącego nauczyciela podziałał na uczniów po prostu katarktycznie. Często odbierają nas jako takie maszyny, takie chodzące omnibusy, które mają po prostu klucz do każdego zamka.
No tak. Wszystko wiedzą, wszystko
Wszystko wiedzą i takie są właściwie jakby bez emocji. Natomiast przy niektórych filmach myślę, o, i to jest dobry pomysł, żeby też pokazać nas z innej strony, żeby troszeczkę odbudować taki też i wizerunek nauczyciela.
Że nauczyciel to też człowiek, prawda?
<laughs> Że nauczyciel to też człowiek, ale że
Naprawdę nie wszyscy uczniowie w to wiedzą.
też te problemy nas poruszają, że one poruszają zawsze, niezależnie od tego, czy ma się lat 15, czy ma się lat 50. Myślę, że też przy męskiej sprawie jest tutaj taki bardzo trudny problem, problem, który dopiero od niedawna przestał być problemem tabu, czyli tej przemocy domowej. Ja myślę, że dzięki identyfikacji z bohaterem, prawda, niektórym uczniom jest później łatwiej zrozumieć swoje relacje, swoje kontakty i na przykład później udać się na taką rozmowę indywidualną do pedagoga.
Na przykład. To jest właśnie, tak.
I to jest znakomita terapeutyczna funkcja kina. Kina, nie literatury.
To jest właśnie jeszcze ten zysk, który może mieć pedagog czy psycholog pracujący w szkole, że jak idzie do klasy i rozmawia, to potem z tej klasy przychodzi kilka osób już tak poza lekcją i może dalej o filmie, a za chwilę o sobie, prawda?
O sobie.
I też już tej bariery, ona nie jest już aż tak duża, tak? Że tam jakiś pedagog czy psycholog zamknięty w swoim pokoiku, tylko człowiek, tak? Z którym można rozmawiać.